Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Pracowni Literackiej. O ten film bardzo prosiliście przez Instagram. E, zależy Wam na tym, żebym pokazała repetytoria, jakie teraz są na rynku, skomentowała je krótko i może wskazała to, które szczególnie polecam. Postaram się dziś to dla Was zrobić. Od razu też powiem, że ten film nie jest efektem żadnej współpracy, nie, nie jest filmem sponsorowanym. Oczywiście to i tak nie zmieniłoby tego, co mówiłabym w filmie, no ale chcę to zaznaczyć, że wszystkie te repetytoria kupiłam za własne pieniądze. No i będę je tutaj z szacunkiem dla osób, które je tworzyły, nawet wtedy, kiedy jakieś rozwiązanie nie będzie mi się podobało, komentować. Od razu też powiem, że pewnie pojawią się w filmie nawiązania do moich notatek bądź mojego kursu maturalnego online, z tego powodu, że po prostu sama też stworzyłam materiały przygotowujące do matury, między innymi w oparciu o to, czego w repetytoriach brakowało albo czego tam nie znajdowałam dla swoich uczniów i co chciałam im dać, więc jeżeli ktoś na przykład nie życzy sobie takich wtrętów, no to w tym momencie nie musi oglądać dalej, bo najważniejsze jest to, żeby w pracowni panowała miła, dobra, serdeczna, merytoryczna, ale ciepła atmosfera, żebyśmy się wspierali przed maturą. To co? Pamiętajcie tylko, że jest jeszcze coś takiego jak bezpłatny newsletter, w którym wysyłam notatki do najnowszych publikowanych przeze mnie filmów i możemy startować do tej merytorycznej części dzisiejszego materiału. Zapraszam! Kochani, zanim powiem Wam, jakimi kryteriami się kierowałam i zacznę omawiać po kolei książki, ym, chciałabym zwrócić Waszą uwagę na kilka kwestii. Ym, nie odbierzcie tego proszę jako takiego starczego gadania, ale mam pytanie, czy ym, chcąc kupić repetytorium, zastanawialiście się nad tym, dlaczego to robicie? To znaczy, czy przypadkiem nie jest tak, że kupujecie to repetytorium, bo y, większość osób po prostu repetytorium kupuje przed maturą, jest taki trend, y, że się te książki gromadzi, ale czy rzeczywiście zamierzacie się z niego uczyć? To jest jedno z pytań, które zadaję moim uczniom na korepetycjach na przykład. Druga sprawa, czy jesteście na pewno osobami, które lubią czytać długie partie tekstu z książki, które utrzymują swoją uwagę na takich treściach i które z nich czerpią wiedzę? Czy tak to wygląda? Jeżeli tak, to świetnie, ale jeżeli Wasza uwaga często się rozprasza, to wtedy polecałabym Wam inne metody nauki. No i tutaj chociażby filmiki na YouTubie, które omawiają to w trochę inny sposób. W moim kursie maturalnym też tak jest, że ja tam po prostu mówię, coś się zmienia, są prezentacje, więc dla osób, które mają problemy w skupieniu się, to może być ciekawa opcja. Poza tym chciałabym zwrócić Waszą uwagę na jeden sposób myślenia, który czasami towarzyszy maturzystom, a wiem to, bo po prostu przez ostatnie lata rozmawiam na ten temat mnóstwo z uczniami. Słuchajcie, czy przypadkiem nie macie takiego przekonania, że repetytorium zdejmuje z Was trochę odpowiedzialność? To znaczy, że kupujecie książkę, która zawiera w sobie absolutnie wszystkie treści potrzebne do przygotowania się do matury i Wam zostaje tylko czytanie ich i właściwie tak to samoczynnie ma do głowy wpaść. Jeśli tak, to muszę powiedzieć, że uwaga, uwaga, uwaga. W repetytoriach pojawiają się błędy merytoryczne czy jakieś edytorskie. Nie wynika to oczywiście ze złej woli tworzących je osób. Każdy ma prawo się pomylić. Wy się mylicie, ja się mylę, naprawdę każdy. Natomiast ym, trzeba mieć tę świadomość, że gdzieś na stronie X komuś mogła się y, obsnąć ręka i mógł się tam pojawić jakiś błąd, więc wy musicie być cały czas przytomni, zwłaszcza że w przypadku zakupu repetytoriów nikt, nawet jeżeli później z ekipy tworzącej repetytorium, jeżeli ktoś zauważy błąd, to nikt się do Was nie odezwie, bo nawet nie ma Waszych danych. I ja między innymi dlatego śpię w miarę spokojnie w nocy, bo mam maile do wszystkich moich klientów, zarówno jeśli chodzi o notatki, no w kursie to już w ogóle mamy grupę, na której się komunikujemy, gdzie ktoś zadaje mi pytania, gdzie ludzie zadają mi pytania, ci, którzy są w kursie, więc wtedy można na bieżąco te rzeczy jakby objaśniać. Na repetytoriach działa to trochę inaczej, więc jeżeli uważacie, że repetytorium to absolutny spokój, to nie, tu też trzeba cały czas tę wiedzę porównywać z tą, którą się ma w sobie, z tym, co mówił nauczyciel w szkole, z jakimiś jeszcze innymi źródłami. Oczywiście nie przesadzamy z tymi źródłami, zawsze do tego namawiam, natomiast y, warto też tę trzeźwość myślenia zachować. No dobrze, no to teraz kryteria, którymi kierowałam się przy um, ocenianiu, przy przyglądaniu się tym repetytoriom, bo ocenę i decyzję zostawiam Wam. Na pewno zwracałam uwagę na to, w jaki sposób są opracowane lektury ogwiazdkowane, bo uważam, że to jest jeden z głównych powodów, dla których repetytoria się kupuje. I jest to, powiedziałabym, też taki dział, który rzeczywiście z udziałem repetytoriów można jakby sobie um, nie wiem, zaktualizować, można się nauczyć treści związanych z lekturami ogwiazdkowanymi właśnie dzięki tego typu książce. Poza tym patrzyłam na to, czy są tam zagadnienia z poziomu gimnazjum, może, czy są zagadnienia językowe, czy ciekawie pisze się na temat rozprawki. To była Wasza prośba, napisano do mnie, abym się też temu przyjrzała, więc to są te treści. Zwracałam też uwagę na błędy rzeczowe albo na sposób sformułowania w ogóle opisów lektur, żeby dać Wam znać, co na ten temat sądzę. Szata graficzna i tym podobne mniej istotne kwestie też brałam pod uwagę. No to co? Zaczynajmy. Dodam jeszcze, że wybrałam lalkę na tę lekturę, em, która miała być taką miarodajną, czyli patrzyłam na to, jak w każdym z repetytoriów ten tekst został opracowany. Em, być może dlatego, <laughs> że lalka z mojego sklepu cieszy się dużą popularnością i jest tam zarówno streszczenie, jak i opracowanie, tabele, wszyscy bohaterowie. No i zastanawiałam się, jak to jest w repetytoriach, czy te notatki są podobne, czy inne. Zaczniemy od takich dwóch książek z wydawnictwa Oldschool. Mamy język polski, repetytorium maturzysty i arkusze maturalne. Nie jest to publikacja, o którą często pytaliście, czy, czy ją przetestuję, no ale ponieważ znalazłam ją w sklepie, no to stwierdziłam, że też do niej zajrzę.
I powiem tak, w tym repetytorium nie znajdziecie powtórzenia wiedzy z poziomu gimnazjum. W tym repetytorium nie znajdziecie też um, pogłębionych informacji na temat rozprawki czy pisania tekstów. Jeśli chodzi o szatę graficzną, to jest, powiedziałabym, tak naprawdę średnio, mam nadzieję, że widzicie. No i to, co przede wszystkim em, sprawia, że jeśli chodzi o to repetytorium, bym Wam je odradzała, mówię to z bólem serca, to fakt, że lalka została tutaj omówiona na trzech stronach, z czego połowę jednej ze stron stanowiło mm, zdjęcie i w przypadku tych kolejnych dwóch lalka nie zajmowała całej kartki, czyli tak właściwie mówimy o dwóch stronach związanych z lalką. Bardzo powierzchownie, bez żadnych um, dokładnych informacji na temat bohaterów, um, nie ma żadnego streszczenia porządnego, więc w związku z tym, jeżeli ktoś kupuje repetytorium i chce mieć wiedzę z lektur ogwiazdkowanych, no to nie jest w stanie tego na bazie tej książki osiągnąć. Dlatego, jeżeli ktoś pytałby mnie o zdanie, powiedziałabym, że nie, choć bardzo szanuję pracę osób, które tę książkę przygotowały. No, takie, takie jest niestety życie. Dobra. Więc to odkładam. Kolejna rzecz to repetytoria, o które bardzo często pytaliście, i to jest wydawnictwo Greg. I teraz zacznijmy, jeśli chodzi o wydawnictwo Greg, od takiej znanej książki. Ja ją też mam wiele lat już w swojej kolekcji. I tutaj mamy do czynienia opracowa- z opracowaniami lektur i wierszy oraz z materiałami na temat epok. Nie ma tutaj kwestii związanych z rozprawką, wiedzą językową i tym podobnymi. Książka tego też nie obiecuje, więc ja po prostu nie uważam, żeby to była najlepsza opcja, jeśli chodzi o zakup repetytorium, no bo nie ma tych ym, jakby aspektów. Natomiast tego wydawnictwo nie obiecuje, więc nie można też mieć do nich o to pretensji. Jeśli chodzi o omówienie lalki, pewnie jej nie znajdę, ale pokażę Wam, jak to wygląda. No to ma ono właśnie taką, taki kształt lanego tekstu, bez żadnych obrazków, bez żadnych kolorów ani tabel, który jest rozpostarty na bodajże osiemnastu stronach, jeśli się nie mylę. Mamy tam dokładnie jakby rozdział po rozdziale streszczone. No i chcę powiedzieć, że skuteczność tego streszczenia już testowałam na rozmaitych osobach. Niestety większość maturzystów zasypia, nie jest w stanie tej swojej uwagi utrzymać. Jeżeli jednak Wy, Ty, e, osoba, która mnie oglądasz, e, lubisz takie teksty, no to zapraszam, można do nich e, zerknąć jak najbardziej. Warto też zwrócić uwagę, że tutaj nie ma tego błędu rzeczowego, jeśli chodzi o lalkę, że wynalazł Geist metal lżejszy od powietrza, bo wynalazł lżejszy od wody. Natomiast jest to tak ujęte, że właściwie jak ktoś przeczyta bardzo powierzchownie i na szybko, to może odnieść wrażenie, że mowa jednak jest wyłącznie o tym powietrzu. Postaram się to dla Was znaleźć.
Widzi w Stanisławie bogatego desperata znającego nieco nauki przyrodnicze, który mógłby finansować chemiczne eksperymenty. Twierdzi on, że jest możliwe wykrycie materiału lżejszego od powietrza. Wynalazki Geista, metal lżejszy od powietrza, budzą w Stanisławie respekt i ciekawość. No i oczywiście tutaj napisano właściwie, że mm, nadal jakby myśli się o wynalezieniu tego metalu lżejszego od powietrza, ale znając życie można rzucić okiem i powiedzieć, aha, powietrze, nie woda. I tutaj mogą się jakieś błędy pojawić, więc ym, prosta szata graficzna, długo opracowane lektury, brak ym, e, niektórych lektur z gimnazjum, na przykład Zemsty tutaj nie ma, więc to jest ta książka. Dalej idziemy do kolejnego repetytorium ze strony wydawnictwa Greg, już inaczej ułożone, już lalka nie zrobiona tak rozdział po rozdziale, ale bardziej zbiorczo. I to repetytorium ma też ciekawszą formułę taką graficzną, natomiast znowu mam wrażenie, to jest moja opinia, takiej dość dużej powierzchowności i no, brakuje mi takiej dogłębnej analizy, na przykład, nie wiem, tabeli z wszystkimi bohaterami, a nie tylko z najważniejszymi. Wolałabym, żeby to wyglądało inaczej. No i jeśli chodzi o to e, repetytorium, to tutaj też nie znajdziecie, e, jak widać, materiałów związanych na przykład e, z wiedzą z gimnazjum, czyli nie ma tutaj dziadów części drugiej, nie ma tutaj zemsty i tym podobne. To nie jest obowiązek, aby repetytorium maturalne zawierało tego typu informacje, bo to w końcu jest materiał z gimnazjum, ale niektóre zawierają, więc no jeżeli miałabym powiedzieć, na co macie wydać te kilkadziesiąt złotych, no to nie na książkę, w której tego brak. I lecimy dalej do kolejnej propozycji też wydawnictwa Greg. Zobaczcie, teraz na rynku są trzy ich książki. I tu jest sytuacja o tyle ciekawa, że to, jak jest ułożona ta książka, a to, jak jest ułożona ta książka, jakby chodzi mi o to, że to, to jest po prostu podobne. Można odnaleźć fragmenty tej książki w tej książce, takie długie. I mówiąc tutaj o lalce, to naprawdę większość tego, co jest tu napisane, zostało włożone tu i jeszcze uzupełnione, bo ta książka ma też większą objętość, została przedłużona. To na pewno trzeba powiedzieć. Natomiast nie ma też w tej książce materiałów, ja jeszcze przepraszam, że tak szukam, ale chcę mieć pewność, że nic nie, nie pomyliłam. Nie ma tutaj powtórzenia znowuż z gimnazjum, więc jakkolwiek, biorąc pod uwagę szatę graficzną, pamiętacie, jak to wcześniej wyglądało, jest już zdecydowanie lepiej. Mamy sinusoidę profesora Juliana Krzyżanowskiego, ja to bardzo zawsze cenię i widzę, że w ogóle idzie to w dobrą stronę, no to nie ma też tych kwestii z gimnazjum, a to moim zdaniem znowu w innych książkach, które analizowałam, jest zrobione, więc można przejść kolejny krok wyżej, bo jak zauważyliście, idziemy tak sobie kroczkami zauważając coraz więcej, zatrzymując się przy repetytoriach jeszcze bardziej wartych uwagi. I teraz takie średniaczki. Dwa średniaczki to jest, um, tutaj mam kartki jakieś z notatkami, zaraz je odkleję, może już je odkleję, Matura Vademecum dwa tysiące dwadzieścia oraz, słuchajcie, Matura repetytorium, tak to wygląda. I tutaj dzieje się rzecz fajna, ponieważ tu mamy piękne powtórzenie z gimnazjum, na początku jest taki dział, tu mamy też lektury z poziomu gimnazjum, ale znowuż jak idziemy do lalki, to co się okazuje? Tu lalka zrobiona jest na dwóch stronach i treść zawarta jest w jednym akapicie, więc jeśli jesteś osobą, która wie, że w lalce jest mnóstwo e, motywów literackich i chce poznać tę treść, żeby móc ją aplikować w rozprawce, no to niestety yy, nie będzie to możliwe, biorąc pod uwagę wiedzę zawartą tylko w tym repetytorium, więc znowu ma już plus związany z gimnazjum, z gramatyką i tak dalej, no ale to, że lalka jest zrobiona na dwóch stronach, no moim zdaniem sprawia, że jednak nie, że tu gdzieś powinien być zachowany taki zdrowy rozsądek. No i tu jest podobnie. To jest moja książka prywatna, więc jest brudna, przepraszam, ale da się czyścić, bo już ją myłam parę, <laughs> co sezon ją myję. No i tu też lalka jest um, na bodajże dwóch stronach, nie ma streszczenia, tylko są um, bardziej takie kwestie związane z opracowaniem. Znowu, czy repetytorium ma obowiązek um, streszczania treści? Nie. No ale mam wrażenie, biorąc pod uwagę Wasze potrzeby i to, co mi piszecie i jak się ze mną kontaktujecie, że jednak jest to ważne, więc to bym sobie mm, odłożyła na bok. I teraz co ja tu jeszcze mam? I jeszcze e, mam takie repetytorium dla poziomu rozszerzonego. To jest oczywiście bliźniacze, jeśli o to chodzi. I co tutaj mogę powiedzieć? Tu nie ma żadnych dodatkowych lektur, tak widziałam, może się mylę, ale tak zauważyłam. Nie ma tu dodatkowych lektur, takich, które będą za chwilę w dwóch książkach, które mam wrażenie w tym zestawieniu gdzieś tam będą przodować. Więc teraz werble, moi drodzy, i pokazuję Wam te dwie ostatnie książki. I mowa tutaj o Teraz matura. Teraz matura poziom podstawowy i teraz matura poziom rozszerzony. Jeśli chodzi o lalkę, ma ona tutaj więcej niż dwie strony, a mniej niż osiemnaście. Jest opracowana bardziej wnikliwie. Mamy tutaj treść lalki, ale ciekawostka. Pełniej zrobiona jest na poziomie podstawowym niż na poziomie rozszerzonym. Czyli twórcy wyszli z założenia, że dla osób, które zdają maturę rozszerzoną, to będzie mniej istotne, to znaczy, że te osoby już tę treść znają i poszli w proponowanie Wam e, trochę trudniejszej frazy, trochę bardziej skomplikowanych treści, więc e, To, to jest taka ciekawostka, że z tym repetytorium słabiej powtórzycie treść lektury niż z tym. Kolejna kwestia, jeśli chodzi o to repetytorium, bo, bo ono jest jakby takim typem moim głównym, jeśli chodzi o poziom podstawowy. Ma ciekawą, ładną taką szatę graficzną, ale font jest dość mały i przez to jest jeszcze taki szarawy, więc to też trochę męczy wzrok. Jeśli chodzi o to opracowanie lalki, zauważyłam taką tendencję do pisania o tych najważniejszych kwestiach, ale tak jakby w dłuższych fragmentach, czyli to jest nie jest wyodrębnione. Jeśli chodzi o bohaterów, też się tutaj pojawiają, ale najważniejsze postaci. I teraz, jeśli zestawić to z y, tymi moimi notatkami, gdzie macie tabelki i gdzie macie na przykład losy Stanisława, wybranych bohaterów wprawdzie, ale tych wybranych bohaterów ta tabela jest znacznie dłuższa. No to jeżeli tak sobie na to patrzę, to już mamy y, kwestie społeczne, a na to, co się dzieje w tym y, opracowaniu, to wygląda to jednak trochę inaczej. Niemniej z tych wszystkich y, zdecydowanie najlepiej. Dajcie mi chwilę, znajdę sobie tę lalkę, żeby Wam ją pokazać. Widzicie? O to mi chodzi, że to się też tak trochę... Taki lany tekst, nie ma takiego podziału yy, jak gdzieś tam. No ale okej, jakby jest. Natomiast <laughs> no nie ma sytuacji idealnych i tutaj sytuacją nieidealną jest to, że w materiałach dotyczących rozprawki, dość dobrze zrobionych, mm, znalazłam taką proponowaną formułę rozpoczynającą tezę moim zdaniem. Ja już nie będę tutaj wchodziła, może na ten temat w ogóle nagram osobny filmik na temat moim zdaniem w tezie. Nie będę o tym mówić, natomiast to nie jest idealne rozwiązanie, a w tej książce się pojawiło. No ale są też plusy. No mamy tutaj mm, lektury z poziomu gimnazjum, mamy też gramatykę z poziomu gimnazjum i w związku z tym uważam, że książka jest godna polecenia. Kochani, znacie już mój y, typ związany z repetytoriami maturalnymi. Mam nadzieję, że nikogo z twórców tych książek nie uraziłam, bo nie taki był cel tego filmu. Cóż, jeżeli macie pomysły na kolejne materiały, to dajcie koniecznie znać, jestem dla Was do dyspozycji. Ściskam Was serdecznie, do zobaczenia w moim kursie, w moich notatkach, do zobaczenia w newsletterze. Jesteśmy w bezustannym przedmaturalnym kontakcie. Pa, pa!